Wiecie, moi drodzy, ja zaczynam mieć wrażenie, że konfederaci jadą na pełnej atencji, ponieważ no atencja się nie zgadza, mimo tego, że Korwin walnął akwarelistą, więc dzisiaj trzeba odjebać coś jeszcze nowego, jeszcze lepszego, żeby no po prostu atencja się zgadzała. No niestety, jak na złość, media nie chcą dalej ich pokazywać, tych ich konferencji, tych ich przedstawień, szopek. O co chodzi, moi drodzy? Już wyjaśniam. Miała dzisiaj miejsce zbieranina Konfederacji, bardzo lotnie nazwana tutaj przedstawieniem, konferencją prasową. No i ta szopka dotyczyła tego, że stanął sobie Grzesio, stanął sobie Kulesza, stanął sobie Bosak i oni zaczęli pierdolić, a właściwie Braun zaczął pierdolić od rzeczy. Dlaczego? Dlatego, ponieważ powiedział, on to mówił przez pół godziny, więc ja postaram się i podsumować jego pierdzielenie i omówić je jak najkrócej. Podsumował według żelaznej chłopsko-rozumizmo-korwinizmowej logiki. Takie oto fikołki intelektualne zaprezentował. Otóż stwierdził, że, uwaga, uwaga, premier Morawiecki oskarża ich o współpracę z Rosją. Ale tak naprawdę w sumie to nie oskarża, dlatego, bo wprawdzie nie oskarża ich wprost, ale insynuuje. I oskarża ich o to, że nie znają historii XX wieku, nie znają, jak wyglądała II wojna światowa, ani nie znają skutków i przebiegu tego. Chociaż tak naprawdę to nie powiedział tego, tylko no dałoby się to zrozumieć teoretycznie z jego wypowiedzi. Czyli no mamy już dwa fikołki intelektualne na podstawie, po pierwsze insynuacja to nie jest oskarżenie, tylko insynuacja to jest zasugerowanie czegoś. Zasugerowanie, które jest takim lekkim zabiegiem polegającym na psztyczku w nos. Dostajesz psztyczek i masz zamknąć mordę, tylko wiecie, no inteligentny człowiek zamknie mordę, mniej inteligentny człowiek jeszcze lata wszędzie i drze się, że dostał tego psztyczka. No cóż, zdarza się. Jeśli chodzi natomiast o dalszą rzecz, no to wiecie, rozumienie II wojny światowej, rozumienie zasad działania, co nastąpiło w XX wieku. Tak, zgadzam się z premierem, że raczej jeśli chodzi o korwinistów, to jest na bakier trochę z tym są, czego Braun sam dowodzi jakieś, nie wiem, 5-10 sekund później, chociaż biorąc pod uwagę, że ja to skracam, a on pierdoli i ja leciałem na speedzie razy dwa materiału, to prawdopodobnie po, nie wiem, po jakichś 5-10 minutach doszedł do tego wniosku chyba, że on stwierdza, iż Tutaj pan premier Morawiecki gada bzdury, ponieważ ja znam bardzo dobrze historię sowieckiej komunistycznej działalności Putina w sowieckiej komunistycznej Rosji dzisiejszej, więc no już wiemy, że Grzesio pierdoli z tego powodu, że no Rosja dzisiejsza nie ma nic wspólnego ze Związkiem Radzieckim. Jest to po prostu oligarchia, a w tamtym czasie nie była oligarchia, tylko było to państwo totalitarne. Zatem znaj różnicę, Grzesiu. Oligarchii możesz sobie, oligarchia to jest w sumie właśnie tam ulubiony, można to określić, ulubiony system Korwina, gdzie goście, którzy mają hajs, rządzą, goście, którzy mają hajs, decydują, a większość ludzi jest biedna, a większość ludzi jest robakami i zapierdala za jakimiś tam ostatkami, odpadkami, które oligarchia raczyła w swej łaskawości biedocie zostawić. I tak wygląda oligarchia. Totalitaryzm wygląda tak, że każdy aspekt każdego człowieka w państwie, każdego, od najbiedniejszego do najbogatszego, jest weryfikowany przez państwo i jeśli nie podpasujesz pod konkretny model obywatela, zależnie od jakiego państwa, czy to jest ZSRR, czy to są Niemcy, czy to jest po prostu, nie wiem, Włochy, czy Japonia i tak dalej, i tak dalej. Jeśli nie podpasujesz, no to masz przerąbane. I na tym polega totalitaryzm. Znaj różnicę. Wobec tego, wracając do Grzesia, no to Grzesio twierdzi, że on bardzo dobrze rozumie Rosję, bardzo dobrze rozumie całą historię II wojny światowej XX wieku i tego, że w Rosji jest komunizm, dlatego, bo napisał książkę. Napisał książkę jako reżyser i oczywiście tę książkę musiał pokazać wszystkim, musiał pokazać tytuł, musiał pokazać, w jakim wydawnictwie jest, żeby jego wierne lemingi kupiły. A no goście tam zaczęli, szczerze mówiąc, patrząc na reakcję, to co słyszałem, bo żadnego dziennikarza nie widziałem, nie miałem przyjemności widzieć, ale to co słyszałem, że na początku była właśnie cisza, jak zaczął Braun się wypowiadać, potem jakieś, nie wiem, 5-10 minut później zaczęły się jakieś tam dzwonki telefonów, zaczęły się jakieś pikania na komórce, zaczęła się jakaś tam muzyczka, chyba ktoś sobie włączył jakąś gierkę i miał wyjebane na niego. No, widać, jak bardzo Grzesio potrafi zjednać wszystkich, którzy nie są kucami i którzy wiedzą, że to jego pierdolenie ponad 10-30 minutowe to nie jest jakiś, nie wiem, wartościowy, intelektualny, dodany fakt, tylko to jest najzwyczajniej w świecie pierdolenie, które jest pełne wyniosłych słów, aby brzmieć zarąbiście, żeby brzmieć wyniośle, że kiedy ja przeprowadzam eksplikację, to wy wpadacie w egzaltację.
Ale prawda jest taka, że ja gadam bzdury, a wy się cieszycie. Więc tak wygląda pierdzielenie Brauna. No i dalej Braun screeching jest typowy, że skoro tutaj jest coś takiego, że on napisał książkę, to on według tej logiki no napisał książkę. On zna się na tym przedmiocie. Ale jeśli zna się on na tym przedmiocie, no to logika chłopsko-rozumistyczno-korwinistyczna nakazuje, że skoro tutaj on się zna na tej rzeczy, a jeśli tutaj Morawiecki ma rację, no to on teoretycznie nie zna się na tej rzeczy, tylko jest ruskim agentem, więc jest źle. Skoro jest ruskim agentem, jest bardzo źle. Więc trzeba zadzwonić do ABW. A jeśli nie jest ruskim agentem, no to znaczy, że ktoś podsuwa złe dane premierowi, wobec tego jest źle, trzeba wezwać ABW. I co robi? Dzwoni na tej niby konferencji do ABW. Tak, kurwa, gratuluję. Dzwoni do tego gościa dyżurnego i tam zaczyna pierdolić, że no ja jestem Grzegorz Braun i tak dalej. I widać było, że ten facet w słuchawce dosłownie kisnął z żenady. Kisnął z żenady, ale starał się zachować bardzo na poziomie, no bo musi, musi, to jest jego obowiązek, ale widać było cień żenady, słychać było z jego głosu. No i szczerze mówiąc, moi drodzy, jak ja to oceniam? Bo dalszego bełkotu nie będziemy w ogóle sobie tej farsy szopki omawiać. Jak ja to oceniam? Według mnie to jest skandal, kurwa. Dlaczego? Dlatego, ponieważ konfederaci bezczelnie wykorzystują tutaj immunitet poselski. Dlaczego? Dlatego, ponieważ gdyby taki Grzesio sobie zadzwonił do ABW o byle pierdołę taką, że o, bo według mnie to ja jestem albo według premiera jestem ruskim agentem, albo według mnie to premier powinien mieć większą opiekę kontrwywiadowczą, bo mu kłamstwa są podsuwane na temat mnie, wielkiego Polaka patrioty. No to normalnie Grzesio by dostał mandat, Grzesio by dostał mandat, Grzesio by dostał grzywnę, miał spore z tego powodu nieprzyjemności. Zobaczcie sobie na gości, którzy kiedyś tam dla jajec zadzwonili na przykład, nie wiem, do straży pożarnej, że coś się u nich jara, albo na przykład na pogotowie, że jakiś tam gościu dostał zgona, leży po prostu, umiera, nie żyje i tak dalej, a tak naprawdę się nachlał, albo na bagiety, że nie wiem, sąsiad urządza imprezę, a jest cicho. Zatem zobaczcie sobie, jakie były tam kary. No to ABW to jest o lekki taki troszkę tier wyżej. Więc wyobraźcie sobie, co zwyczajny człowiek szary by dostał za to. No ale Grzesio wyjebane nic mu nie zrobią, bo ma immunitet poselski. I to jest dla mnie kurwa bezczelne. Dlatego, ponieważ iż marnuje się czas przede wszystkim podatnika, pieniądze się marnuje. Marnuje się czas tych dziennikarzy, którzy siedzą i czekają, aż się coś ciekawego wydarzy.
Jakąś durną szopką. Marnuje się pieniądze podatnika na to, że przychodzi sobie taki Grzesio do Sejmu i zaczyna pierdolić 3 po 3 i jak on zaczyna pierdolić na tej mównicy, to inni ludzie nie mają szansy się wypowiedzieć, a on odwala składam wniosek formalny, składam wniosek formalny i dojebuje cześć do premiera. Zamiast tego jego przedstawienia randomowy gościu mógłby wyjść, jakikolwiek poseł, nawet z największą pierdołą, nie wiem, na wpływie miesiączkowania małp podczas okresu lęgowego pingwinów by wypowiedział się, czy jakiekolwiek inne pierdoły by powiedział i tak by to było bardziej merytoryczne niż to, co głosi Braun, czy jakikolwiek gościu z Konfederacji. Tymczasem mamy właśnie takie szopki, gdzie tak naprawdę tych szopek nikt nie słucha, nikt nie ogląda, nikogo to nie obchodzi, oprócz oczywiście Marcinka i wrealu24, chuj nie telewizja, kanał na YouTubie, który ostatnio, no na początku tam w 2015 roku tak troszkę się przytulał do Konfederacji, podczas eurowyborów to się przytulał już maksymalnie, już widać było, że chyba po prostu mają jakąś komitywę, kooperację razem, ale teraz to już jest prawdziwe lizanie dupy i tutaj już wchodzi czwarta, piąta baza nawet, a nie trzecia i pierwsza, druga. Więc coś tu jest bardzo chamskiego, że ja włączam sobie jakikolwiek fragment na YouTubie i praktycznie w każdym filmiku jest Konfederacja, Konfederacja, Konfederacja i się dodatkowo jeszcze wrzuca takie rzeczy, takie pierdoły, które nikt nie chce zamieszczać, których nikt nie chce jakoś komentować, nikt nie chce zauważać, ponieważ to są pierdoły, to jest szopka, która marnuje czas i pieniądze podatnika. I osobiście mnie to wkurwia. Wkurwia z tego powodu, że my musimy płacić podatki na takie pierdolenia, na takie szopki. I teraz ten gościu dostał teoretycznie zgłoszenie, które tak naprawdę pójdzie do śmieci, ale on dostał teoretycznie to zgłoszenie. Musi odwalić parę druczków, musi wypisać parę druczków, musi zwrócić uwagę, że zostało to napisane, musi użerać się z debilami, którzy będą tam wypisywać do niego, czy tam, nie wiem, pisać, dzwonić i tak dalej, że ale co z zgłoszeniem, które zgłosił pan szanowny poseł grzegorz Braun i tak dalej. Wobec tego to jest i dla nich, dla ABW męczące, i to jest dla zwyczajnych ludzi męczące, i to jest dla dziennikarzy męczące, i tak naprawdę jedyni, którzy się nie męczą, to jest Konfederacja, która za wszelką cenę próbuje zrobić sobie atencję, ale jej nie wychodzi. I jest przez to maraton żenady. Wobec tego, no, żygać mi się chce, szkoda szczępić ryja. Szkoda w ogóle gadać. A jakie jest wasze zdanie, moi drodzy? No zapiszcie je w komentarzach, bo ja naprawdę szkoda szczępić ryja, nie mam puenty, nie mam zakończenia.